Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jadę aktualnie na zlecenie, które możemy określić mianem hardkorowe pluskwy, a przynajmniej taką informację uzyskałem od klienta, że faktycznie problem w tym mieszkaniu jest, trwa nadal, jest od dłuższego czasu określany nawet na rok do półtorej roku. Jak wygląda sytuacja na miejscu, to tak naprawdę okaże się już za chwilkę, ponieważ podjeżdżam pod wskazany adres i często tak jest, że jakby ja oczami wyobraźni widzę to inaczej niż faktycznie klienci przedstawiają to przez telefon, ponieważ no jakby każdy ma swój punkt widzenia. Jednocześnie z opisu sytuacji, która może być tam na miejscu, no może być faktycznie ciężko. Dlatego podjeżdżam, wchodzę na górę, no i za chwilkę zobaczymy, jak wygląda sytuacja. Jednocześnie z tego miejsca poproszę Was o kredyt zaufania i pozostawienie subskrypcji na tym kanale, aby na bieżąco być z tego typu treściami. I uwaga, jeszcze jedno ogłoszenie parafialne. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, czyli do osoby, która zawodowo zajmuje się zwalczaniem karaluchów, pluskiew i innego robactwa, zadawajcie je w komentarzu, a ja będę na pytania, które będą powiedzmy najlepsze, będą miały najwięcej lajków, nagrywał materiały właśnie w formie odpowiedzi, takie 2, 3, 4 minutowe odpowiedzi, w zależności od tego, jaki będzie potrzebny do tego czas. Podjeżdżam na miejsce, wchodzę na górę i widzimy się już w mieszkaniu. Dobry. Ta. To jest inna słynna. Dobry. 20, 21. Dobry. Dobry. Kuchnia. Sobie zobaczę. Zostawię rzeczy w kuchni. Dobry.
Dzień dobry.
Puści mnie pani tutaj?
A do pokoju?
Tak, ale chcę rzeczy sobie tu zostawić, bo się później nie wyrobimy z tym wszystkim. Dobra, założę sobie rękawiczki i zaraz będziecie mi Państwo opowiadać.
Może ja wezmę, będzie luźniej.
Te śmieci też wezmę.
Dobra, wezmę.
Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie. Nie mogę w końcu poznać?
Dzień dobry.
<laughs> Nie wiem.
Dzień dobry.
Zaczynamy ode mnie, gdzie jest najgorzej. W sumie nie ruszałem na razie łóżka.
Bez znaczenia. Mówił pan, że jest hardkorowo, to <laughs> nie ma to.
No wie pan, jak ja jestem pogryziony. No to zdjęcie tutaj mama łapa, to zdjęcie tego. Nie robiłem nic na razie.
Pan powie, co się dzieje, jak długo się dzieje w ogóle, co tu robiliście i tak dalej, żebym ja w ogóle się jakoś tak mógł rozeznać w tej sytuacji.
Nie robiłem na razie nic, bo to tam chwila, moment, przewrócenie
No.
łóżka, ten.
Ale już jest dobrze.
Nie robiłem, nie wyrywałem tego, bo bałem się, że po prostu je przestraszę i nie będą tam.
Ja myślę, że one już się i tak niczego nie boją, jak one się tutaj tak zadomowiły. Dobra, sobie to później do zabiegu pościągam.
I to jest na wszystko na takich zasadach.
Okej.
Najgorzej jest z tego miejsca wychodzą.
Tam.
Najgorzej z tego miejsca wychodzą.
Dobra, jeszcze.
Ten obrazek normalnie można ściągnąć dokładnie.
Okej. Okay.
Nie, no tutaj nie jest, ale...
Nie, no, one się aż wysypują. Nie, no nie jest dobrze, zobaczy pan. To wszystko jest żywe.
O jest. Kurczę.
No. Tak jak pan mówił, hardkorowo. <laughs>
No mówię, no naprawdę, niech pan zobaczy, no kuźwa, no aż dosłownie wstyd.
Ale też widzi pan i teraz to coś tego, nie wygląda to tak książkowo, nie? To powinno być takie bardziej grudkowate i wszyscy mówią w linii, w trójkącie. Przy tej ilości, którą pan tutaj ma, to tam trójkąt to z każdej strony, gdzie zajrzymy.
Znaczy, no... Tutaj o.
No. Masakra. No tak, ale to wie pan, przy tej ilości ja jeszcze nie zajrzałem do łóżka. Tu już za tym obrazem jest x50, za tymi dwoma jest już po 30, to już mamy setkę.
Tutaj na pewno podejrzewam, że w halogenach też są.
Mogę sobie stanąć na tym łóżku?
Pewnie, niech pan robi, co pan uważa.
Zobaczy pan tutaj. O.
Nie wiem, to akurat może...
Ja Nie, no tu za tymi halogenami też widać, że są.
A może... Bo ja nie wiem, jakie
Tu spadła nawet.
przyklejałem.
Dobra, pokażę. Na podłodze też dużo. O Jezu. No. No tak, za halogenami tak samo. Wylinki. W halogenach w środku.
Niech pan mi powie, co to jest w ogóle.
To jest pluskwa.
Bo zauważyłem, że one takie jakby jakieś śmieci zostawiają.
Śmieci to są wylinki.
To znaczy?
To co tutaj, pyta pan o to, tak?
No dokładnie, te.
Tak zwane suche pluskwy, skórki tak zwane, to są wylinki. Pluskwa jak rośnie, to po prostu rzuca skórę.
Aha. Aha. Aha.
I jest takich kilka stadiów rozwojowych, jakby 5. Jest nimfa, czyli pierwsze stadium. Owad rośnie do pierwszego stadium, do drugiego, rzuca skórę i rośnie dalej. I tak za każdym razem, za każdym razem, za każdym też wylinki.
No tutaj też jest, jak pan to mówi. No.
No. Dobra, tu jest mało miejsca, ja bym chciał to łóżko zobaczyć.
Już, już zaraz panu odwracam. To jest chwila.
Ale już się boję.
Chwila, chwila, moment.
No. Będzie ciekawy efekt po zabiegu, bo będzie po prostu masa trupów.
Proszę pana, szczerze mówiąc, powiem panu tak, mówiłem panu, że
To będzie jakby ciekawie widać. Tu za tymi tapetami też pewnie dramat.
no tutaj to akurat wiercili.
O. I tak samo, to są wylinki właśnie, nie? O, ale też, o, jak spierdalają.
Już panu.
Dobra, jakiś patent na to łóżko, żeby je...
Tu już, zaraz tego.
No tu jest mało miejsca, będzie się ciężko jakoś dostać w ogóle.
Tu. Znaczy wie pan co, jak ja robiłem na boku, to idzie się poprzekręcać.
Mhm.
Była pluskwa, chodziła pluskwa.
No, o kurwa, tutaj też nieźle.
No, no. To jest właśnie najgorsze. To jest najgorsze. I tak jakbym czuł, jakby one z tamtej strony też, nie?
No a tu przy tym. No, nieźle.
No i...
Hardkorowo. Nie żartowo pan.
No nie, no nie, mówię, robiliśmy już tyle razy. Nie no, teraz, no, to co panu pokazywałem,
Nawet za głośnikami. Masakra.
i
Dobra. No tak, to wie pan, to jest enklawa.
no,
O, kolejny głośnik. No, ostro. Dobra, to co też jakby muszę panu powiedzieć, ponieważ no widać, że tych pluskiew jest dużo, na tych ścianach widać, że wszędzie są odchody.
no,
Jak tu zostanie zastosowany środek chemiczny, te ściany trzeba spryskać. Więc po prostu no, powstaną zacieki na tych ścianach, więc jakby chcę, żeby pan o tym wiedział, nie?
dobra, no trudno, no.
I tu nie obędzie się bez jakiegoś później pomalowania czy coś, ponieważ te odchody, które wszystkie są, one pod wpływem wody grawitacyjnie po prostu spłyną.
Zresztą poczekaj, ja muszę najpierw wyniosę może tą pufę, to ja wezmę,
Dobra, to jakoś ja tu wyjdę, żeby zrobić miejsce.
Tam mnóstwo jest, nie?
postawię to.
O Boże! Jako tako.
Pan powie, jak to odwrócić, jakby było wygodniej. Ja na razie to tylko tak położyłem, nie?
Ja to sobie później poobracam po swojemu, ale...
Dobra.
Tu już ciekawie widzę będzie.
No za pierwszym razem to tutaj miały jeszcze ślad nawet został. Tu miały swoje gniazdo. Tutaj było multum dosłownie.
No wie pan, tu w każdym miejscu jest gniazdo.
Tutaj.
Tutaj określić, gdzie jest problem, to...
O, niech pan zobaczy.
No. Jak szalone. No jest ośka.
Podejmie się pan tego.
No a co się mam nie podjąć, wie pan? Nie w takich miejscach byłem. Widział pan mieszkanie, tam miałem też takie nagranie u niepełnosprawnych czy coś. To tam to był dopiero problem. Tam w rogach to aż kopce były porobione.
No ostatnio to widziałem, jak w tym, w kanapie tam pan pokazywał chyba u starszej kobiety jakie.
No. No, tutaj.
Tutaj też czy...
Tu jest piękne gniazdo. Zobaczy pan sobie.
O, o kur... Dobra, a niech pan mi powie, co, bo widziałem na filmach, że pan lubi zajrzeć pod listwę i gniazdka.
Mhm.
Czy gniazdka wziąć, podkręcać?
Ja sobie tutaj dojdę już. Za chwilę.
Jeżeli pan ma jakieś uwagi, proszę, niech pan to powie, to od razu to zrobię, więc...
Nie, jest ogólnie, wie pan, no jest zajechany mocno przez pluskwy, bo tutaj no nie można jakby tam mówić inaczej, że jest dobrze, no bo jest źle. Ale ogólnie przygotowane jest w miarę, są wyjęte te pościele i tak dalej, łóżko jest tutaj obrócone i tak dalej, więc dostęp jest.
Aha.
Ja sobie tylko pościągam te obrazki, zrobię tu dużo więcej bałaganu niż jest, ale po prostu z racji wielkości tego pomieszczenia nie da się inaczej, tak?
Mhm. Robi pan, robi pan tak, jak pan uważa, ja sobie spokojnie przyjdę i sobie posprzątam. Nie ma najmniejszego problemu. No pufa jest straszna, bo pufa jest straszna, bo
No, no identycznie tak samo. No to widać już.
najczęściej tutaj były i były tutaj.
No, pod spodem.
O, najczęściej były, o, widzi pan?
No, pięknie. No i nóżki pod spodem.
No. No mówię, był moment, gdzie zabijałem po prostu ręką.
O.
Ja wiem, że to nic nie dało, ale...
Znaczy wiem, jak nic nie dało, wie pan, to tak jakby komuś urwać łeb.
To nic nie daje, tak, to nic nie daje. No ale powiedziałam, że żadnej nie dam żyć i
Likwidujemy od razu, tylko skala. No.
Tak.
dlatego zabijałam.
No ale wie pani, no to jakby sytuacja, zagniecenie pluskwy to jest 100% metoda. No.
Dobra, no może bym chciał coś uratować chociaż.
Ty, no a to nie przyniesiesz tego do pokoju?
Nie no, przyniosę, no tutaj najwyżej.
No, tu są właśnie te małe, o których pan mówił. Tu są nimfy.
Mhm. Mhm.
Pierwsze stadium, jeszcze nie napita krwi, taka przezroczysta.
Mhm.
A tutaj idzie już, która się krwi napiła, bo ona już czarną dupkę.
Mhm.
I to widać. I ta wykluła się może dosłownie przed chwilą, a ta widać, że już piła krew, bo ma czarną dupkę.
Mhm.
No, tu kolejne.
Mhm. Tutaj często koło zasuwaka, tam też miałem często koło zasuwaka, właśnie jeszcze jest plama czarna, więc.
No. No. Tu jaka też opita jedna. Tutaj druga. Nieźle, o. <laughs> Tak fajnie strzelają, jak bąbelki. <laughs> O, nie muszę mówić, że problem jest, ponieważ widać go gołym okiem. Jestem zdziwiony, jaka skala problemu występuje w tym mieszkaniu. Bardzo pozytywni państwo, i pani, i pan, super osoby. No ale przytrafił się problem z pluskwami, który widać trwa tutaj tak naprawdę od wielu miesięcy. No i nie pozostaje nic innego, jak brać się do roboty. Zakładam maskę, kombinezon, przygotowuję środki chemiczne i biorę się za działania. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym nagraniu. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, czyli do osoby zajmującej się zawodowo zwalczaniem karaluchów, pluskiew i innego robactwa, zapraszam do sekcji komentarzy. A my widzimy się w kolejnym nagraniu. Do zobaczenia i cześć.